Kilka szlagierów czeka nas w meczach Fortuna Pucharu Polski. Cześć, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Myślę, że warto sobie podsumować to losowanie, które było kilka godzin temu. Zapraszam Was na taki materiał z oczywiście moim komentarzem, jak to mniej więcej może wyglądać w okolicach końca września. Zanim jednak zaproszę na materiał, zachęcam do tego czerwonego magicznego guzika o nazwie subskrybuj. Bądźcie na bieżąco, sprawdzajcie moje treści, a teraz zaczynamy. Zanim jednak przedstawię te pary, bo myślę, że pary ciekawe i, i takie spotkania, które naprawdę no niektóre mogą elektryzować na tak wczesnym etapie, warto jednak przybliżyć zasady, czyli mniej więcej jak to wygląda. Oczywiście kibice, którzy śledzą na bieżąco poczynania z polskiej piłki, no nie muszę im tego pewnie specjalnie mówić, no bo niewiele się zmieniło. Natomiast myślę, że warto jakby gwoli bardziej formalności powiedzieć, jak to mniej więcej się może toczyć. Mieliśmy rundę wstępną kilka, kilkanaście dni temu, no i właśnie w tej rundzie wstępnej rozstrzygnięto losy kilku klubów, które rozgrywały poprzednie sezony na poziomie eWinner drugiej ligi. No i mowa przede wszystkim o po pierwsze spadkowiczach z pierwszej ligi i o tych drużynach, które awansowały z drugiej ligi do pierwszej. W tym losowaniu pierwszej rundy nie brały udziału nasi pucharowicze, a więc drużyny, które reprezentują Polskę na arenie międzynarodowej. Mowa oczywiście o mistrzu Polski Rakowie Częstochowa, ale tak samo jak i Pogoń Szczecin, Lech Poznań czy Legia Warszawa. One rozpoczną swoje zmagania od drugiej rundy, bądź jak kto woli od jednej szesnastej finału Pucharu Polski. Natomiast przybliżę tylko jeszcze formułę rozgrywania spotkań. Oczywiście to jest jedno spotkanie, nie ma historii, że gramy dwóch meczów, a więc mecz rewanż. Tutaj wszystko musi się rozstrzygnąć w tych regulaminowych dziewięćdziesięciu minutach. No być może też o niektórych rozstrzygnięciach zadecyduje konkurs jedenastek, no bo w tamtym sezonie też wielokrotnie tak było, że po prostu musieliśmy czekać na rzuty karne. Jeżeli chodzi generalnie o te pary, myślę, że pary ciekawe, pary, przy których na pewno, zwłaszcza niektórych, warto się zatrzymać. Tak to wygląda mniej więcej na moje oko i tak na mój nos najciekawszą parą no być może będzie ten mecz w Krakowie pomiędzy Wisłą Kraków a Lechią Gdańsk. A więc y, zmagania pierwszoligowców, no tutaj rzecz jasna będzie dodatkowy aspekt tego meczu, a więc Luis Fernandez, piłkarz, który łączy te dwa kluby, który przecież przeniósł się tego lata z Reymonta właśnie do Gdańska, no i został kapitanem Lechii, no i mają poprowadzić być może do awansu. Generalnie ciekawa historia, no bo mecz między Wisłą a Lechią planowano, oczywiście no jest za, cały czas zaplanowany na listopad, a więc jedno z tych spotkań kończących rundę jesienną Fortuna pierwszej ligi. No i wydawało się, że to będzie właśnie taki szlagier rundy jesiennej sezonu na zapleczu, natomiast myślę, że już wcześniej kibice mogą się doczekać powrotu Fernandeza na Reymonta, no bo Wisła została wylosowana jako pierwsza z tej pary, a więc zostanie rozgrywany, rozegrany mecz w Krakowie. No bo generalnie też warto dodać, że zawsze gospodarzem jest drużyna, która albo została wylosowana pierwsza, albo jest drużyną, która gra dywizję niżej, czyli przykładowo mecz Wieczystej Kraków z Piastem Gliwice będzie rozgrywany w Krakowie, a nie na przykład w Gliwicach, no bo tutaj jakby z racji tego, że drużyna występuje w słabszej dywizji, no to ma taki, powiedziałbym, przywilej i możliwość rozgrywania meczu u siebie. No jak już wspomniałem w Wieczystej, no to warto dodać właśnie, że konfrontuje się z drużyną Aleksandra Wukowicza i mecz z Piastem będzie rozgrywany właśnie w Krakowie. Natomiast z pozostałych rywalizacji, natomiast no też nie można nie wspomnieć o konfrontacji między innymi Górnika Łęczna z Cracovią, ekstraklasowy mecz Jagiellonii ze Śląskiem. Myślę, że ciekawe starcie na Śląsku pomiędzy G K S Katowice a Górnikiem Zabrze. To będzie taki mecz właśnie o klimacie derbowym. Myślę, że spotkanie ciekawe. No mi osobiście od razu przypomniało się to spotkanie z poprzedniego sezonu Fortuna Pucharu Polski, gdzie Ruch Chorzów zmierzył się z Górnikiem Zabrze i pamiętamy też ten mecz fajnie opakowany jako właśnie takie derby Górnego Śląska. No w tym sezonie będziemy dwukrotnie oglądać derby Górnego Śląska, ale już na poziomie Ekstraklasy, a nie na poziomie Pucharu Krajowym. Też myślę, że ciekawa konfrontacja w Legnicy, do której przyjedzie Arka Gdynia, którą przecież prowadzi Wojciech Łobodziński, a więc były trener Legnicza. No i tutaj też taki jakby dodatkowy, dodatkowa sprawa tej rywalizacji. Myślę, że generalnie ten Puchar Polski no to jest jakby ciekawa historia, no bo wiadomo, że poza tą ligową rywalizacją, no to jest coś, co dodatkowo tutaj napędza te wszystkie kluby, no i kluby, które nie grają w Europie, mogą jeszcze tutaj, powiedziałbym, się gdzieś nakręcać na takie dodatkowe rozgrywki, na coś, co może być lekką odskocznią, ale też umówmy się, po pierwsze, fajnym finansowym zastrzykiem, no bo łączna pula nagród, to też warto podkreślić, to jest dziesięć milionów złotych. Łączna pula przewidziana dla wszystkich uczestników, natomiast sam zwycięzca otrzyma pięć milionów złotych, a więc połowę tej kwoty. Finał tradycyjnie rozgrywany w Święto Flagi, a więc drugiego maja na stadionie w Warszawie na P G Narodowym. No i ten piękny obiekt wzorem poprzednich lat, mam nadzieję, będzie pulsował, chociażby jak było w poprzednim finale między Rakowem Częstochowa a Legią Warszawa. No zobaczymy, kto w ogóle dotrze do finału, no i jak to się wszystko będzie jeszcze układało. Mówiąc szczerze, liczę, że jeszcze na tych kolejnych etapach, a więc runda druga, runda trzecia, spotkają się jakieś mocne drużyny, no i ktoś tutaj z tych, powiedziałbym, mocnych odpadnie, a z drugiej strony chciałbym też takiego underdoga, czyli taką drużynę, która wniesie trochę świeżości, być może z niższej klasy rozgrywkowej, no bo zawsze te historie są takie, powiedziałbym, romantyczne, urocze, no i właściwie co edycja mamy jakąś taką właśnie drużynę, która zaskakuje i awansuje wysoko. No przed rokiem to przypominam K K S Kalisz, który odprawił z kwitkiem kilka ekstraklasowych ekip, między innymi Śląska Wrocław w, na etapie jednej czwartej finału. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Ja osobiście wybieram się przynajmniej na trzy spotkania, tak sobie założyłem, więc no z pewnością z racji, powiedziałbym, klucza geograficznego pojadę na mecz w Krakowie między Wisłą a Lechią. Też postaram się być na tym spotkaniu Wieczysta Piast. Myślę, że Garbarnia Radomiak, bo to też będzie ciekawe starcie w Krakowie, a, a też pewnie to zobaczę, natomiast zobaczymy. Jestem też ciekaw przede wszystkim, co wy uważacie, jakie wasze pary są najciekawsze, jakie, jakie, co uważacie, jakie właśnie pary są najciekawsze waszym zdaniem. E, oczywiście na dole znajdziecie spis, jak to dokładnie wygląda, bo łatwo się pogubić, no bo sporo tych klubów. E, dodam tylko, że cztery te najmocniejsze, przynajmniej w teorii, kluby, a więc Pucharowicze dopiero włączą się do rywalizacji w rundzie kolejnej, a więc no przynajmniej na razie w okolicach końca września, a więc dwudziestego szóstego dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, bo to jest termin rozgrywania spotkań. Nie zobaczymy Rakowa, Legii, Lecha i Pogoni, także to warto zapamiętać. Natomiast spokojnie myślę, że te drużyny tutaj włączą się do rywalizacji, no i pewnie też zajdą wysoko wzorem lat poprzednich. Kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Zachęcam oczywiście na samym końcu do subskrypcji kanału. Pamiętajcie o kciukach w górze pod materiałem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.